Hejka, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przygotuję dla Was zdrowe tiramisu. Na końcu tego filmu będziecie mogli sprawdzić, jaka jest różnica w kaloriach pomiędzy tym moim tiramisu, a pomiędzy tym tradycyjnym z mascarpone. Różnica w kaloriach jest ogromna, także myślę, że warto korzystać z tych przepisów na te zdrowsze słodycze, jeżeli jesteście na diecie i nawet jeżeli nie jesteście, bo to tylko plus dla Waszego zdrowia. Ale zanim przejdziemy jeszcze do przepisu, chciałam Was poinformować i Wam przypomnieć, że niedawno była premiera mojego sklepu internetowego. Znajdziecie na nim między innymi bluzy, koszulki sportowe, komplety ciuszków, leginsy, topy. Naprawdę jest w czym wybierać, między innymi to, co mam na sobie. Także sprawdzajcie, Da-, dałam Wam link w opisie do mojej strony. I oczywiście mam dla Was obserwatorów tutaj kodzik rabatowy. Jeżeli wpiszecie tiramisu, macie minus piętnaście procent na całe zakupy w moim sklepie. A teraz zapraszam Was do przepisu. Zaczniemy sobie od biszkoptu, także tutaj macie składniki tylko na biszkopt, na krem podam Wam później. I tutaj są trzy jajka już oddzielone, białka od żółtek, czterdzieści gramów mąki orkiszowej jasnej, możecie użyć pszennej, ale orkiszowa jasna jest wartościowa bardziej. Szczypta soli, łyżeczka oleju rzepakowego oraz dwie łyżki erytrolu. Zaczynamy od ubicia białek, tak jak wszystkie trzy białka daję do miski, dosypuję szczyptę soli i to teraz będziemy ubijać na sztywną pianę. Białka są już ubite, żeby sprawdzić, czy na pewno piana dobrze się ubiła, wystarczy odwrócić miskę do góry dnem. Jeżeli ona nie wylatuje, to wszystko jest w porządku. I teraz będziemy sobie mieszać dalej. E, oczywiście nadal używamy miksera, będziemy wrzucać po jednym jajku, później wrzucimy mąkę, olej i na końcu erytrol, więc miksujemy. Gotowe ciasto będziemy musieli sobie przelać do formy. To ma osiemnaście centymetrów. To ciasto tak starcza na formę osiemnaście dwadzieścia centymetrów. Ja wyłożyłam sobie spód papierem do pieczenia. Teraz resztą oleju, który nam tutaj został, smaruję spód. I przelewamy całe ciacho do formy. Ja piekarnik już nastawiłam wcześniej na sto siedemdziesiąt stopni, opcja góra-dół. Więc tak będziemy sobie piec ciacho. Myślę, że wystarczy około dwudziestu minut. Dam Wam jeszcze znać, jak dopiero ja wyjmę z piekarnika. Teraz tutaj mamy składniki na krem, także potrzebujecie do niego pięćset gramów serka ricotta, sto gramów jogurtu naturalnego, greckiego najlepiej, bo on jest taki gęstszy. Ważne, żeby był gęsty właśnie. I około sto trzydzieści gramów cukru pudru, ale ja zrobiłam ten puder z erytrolu, żeby było zdrowiej. Więc również możecie wsypać erytrol do jakiejś miseczki wyższej i blenderem lub młynkiem do kawy zmielić sobie na taki puder i on jest taki bardzo, bardzo sypki. I jeszcze będziemy potrzebować pół laski wanilii, ponieważ musimy wydobyć z niej ziarenka. Przecinamy ją na pół I będziemy od razu robić kremik. Wybrałam serek ricotta, y, dlatego że no jest na pewno mniej kaloryczny niż mascarpone. Mascarpone jest za bardzo kaloryczne. Ja sobie ten wanilię dam teraz do jogurtu naturalnego, ponieważ jego będziemy dawać na koniec. Dzięki właśnie użyciu tego serka nasze, y, nasze tiramisu będzie miało o połowę mniej kalorii, także warto raczej to zamienić, a smak będzie równie dobry. Starczy nam pół laski. I tak, to będziemy teraz miksować na średnich obrotach. Jeżeli już zrobi nam się taka dosyć kremowa masa, będziemy dodawać stopniowo cukru, pudru, a na koniec, tak jak mówiłam, jogurt naturalny. I jak widzicie, masa zrobiła się taka bardzo gęsta, kremowa. To już dodałam, także pora na jogurt grecki z wanilią. Całość tutaj ląduje w misce. I dalej miksujemy. Biszkopt wyjęłam właśnie przed chwilką z piekarnika. Wystudziłam go również, więc jest on już chłodniejszy. Teraz wystarczy go przekroić na pół. Oczywiście, jeżeli nie wiecie, czy biszkopt jest gotowy po tych dwudziestu minutach, bo to zależy od piekarnika, wystarczy włożyć wykałaczkę i sprawdzić, czy ona jest sucha po wyjęciu. Teraz przecinamy go na pół. Powinny wyjść dwa równe mniej więcej e, takie placki. Wystarczy użyć długiego noża i dosyć łatwo da się go przeciąć. Dobra. Biszkopt już jest. Także to sobie zostawię na górę, ponieważ ten spód jest dużo ładniejszy i prostszy, a to daję na spód do naszej formy, w której y, piekliśmy biszkopcik. Teraz nakładam tutaj, najpierw nie, nie najpierw nakładam, najpierw trzeba nasączyć go kawą. Ja sobie zaparzyłam tutaj dwie łyżeczki kawy yy, i troszeczkę wrzątku, tak żeby troszeczkę nam starczyło do namoczenia tego, tego ciacha. I nakładam teraz łyżką krem. Wyjdzie nam tu troszkę taka grubsza go warstwa, ponieważ tego kremu jest dosyć sporo. I rozsmarowujemy sobie go równiutko. Teraz znowu damy sobie kremik na y, kolejny biszkopt. Biszkopt tak kładę i znowu nasączamy, żeby on był bardziej taki kawowy i mokry.
Jeśli chcecie, to możecie również nasączyć biszkopt likierem. I robimy to dokładnie w ten sam sposób, razem z kawą. Można nawet wymieszać kawę z likierem i sobie go nasączyć. Druga warstwa kremu. Ciacho wyjdzie dosyć wysokie, ale to dlatego, że ta forma jest y, taka mniejsza, nie jest wielka, jak to jest tylko osiemnaście centymetrów. I jak już sobie to ładnie wygładzę, trzeba będzie posypać całość z góry gorzkim kakao. I sypiemy całość. I tak przygotowane ciasto jest w zasadzie już gotowe. Wystarczy, że włożycie je teraz do lodówki. Także wystarczy przykryć go folią aluminiową i niestety aż całą noc musi tam e, przesiedzieć, żeby wszystko ładnie stężało. E, Generalnie przy podliczaniu wszystkich kalorii tego ciacha, cała ta blaszka wyszło mi, że ma tysiąc sto pięćdziesiąt kalorii, także jest to naprawdę niewiele. Możecie mniej więcej z tego zrobić siedem osiem kawałków nawet. A gdybyśmy użyli mascarpone zamiast ricotty oraz zwykłego białego cukru zamiast erytrolu, to tych kalorii wyszłoby aż dwa tysiące dziewięćset na taką małą blaszkę. Także myślę, że warto faktycznie używać tych zdrowszych zamienników, jeżeli robicie słodycze, które mają być ok na diecie. Generalnie użyłam też ricotty dlatego, że jak już wspominałam wcześniej, jest niskokaloryczna. No i oczywiście zawiera dobre białko i niezbędne aminokwasy, które trzeba dostarczyć naszemu organizmowi. Przy okazji zawiera także selen, który jest odpowiedzialny za prawidłową funkcję naszych enzymów, więc same dobroci z tego płyną. Także korzystajcie ze zdrowych zamienników. A tak na koniec chciałam Was jeszcze zaprosić do subskrypcji i lajkowania moich filmików. Będziecie wtedy widzieli wszystko na bieżąco, a w komentarzach możecie mi pisać, co chcecie jeszcze zobaczyć. Do zobaczenia!